Siemaneczko, ludziska, z tej strony MrAdamo15 i lecimy z kolejnym już drugim odcinkiem z gry Giant Machines. Po prostu coś pięknego. W pierwszym odcinku wybiliście bardzo dużo wyświetleń, bardzo dużo łapek w górę, więc no, nie zastanawiając się, lecimy dalej i będziemy tu kombinować. Bardzo ładnie, schodzimy w dół. W dół schodzimy, bo musimy załadować naszą ciężarówkę. Oj, przepraszam, gubię się trochę, którędy mam schodzić zawsze. Czy zawsze. O, widzicie, tu będzie lecieć, a my musimy się znaleźć tutaj. Gdzieś chyba nie zeszłem tędy, co trzeba. No dobra, będziemy skakać. Można tak powiedzieć, że mało kiedy przeżyjemy w tej grze. Dobra. Musimy załadować krzem, który jest oczywiście w prawym górnym rogu. Musimy załadować aż 275 ton tego dzikstwa. Ładne kulki, ładne. Nie mówię, że nie. Więc załadujmy to do końca. Powiem wam szczerze, że gra jest cholernie wymagająca dla mojego komputera. Nie wiem czemu. Powód dlatego, że jest dużo detali, albo no jednak nie mam tak bardzo zajebisty komputer. Ale omińmy to. Wiem, że jest bardzo wymagająca, to pierwsze. Powód, pewnie dużo animacji i też dlatego jest coś nie tak, bo teraz na przykład gdy bawię się, to jest tak 2 na 10 z naszą tutaj grą, ale za chwilę koniec ładowania.
Go back to the haul truck and transport the ore to the container.
Wracaj do wozidła i przetransportuj urobek do kontenera. Pięknie. Spadło, spadło. Teraz będziemy chcieli zejść na dół. Tu musimy lecieć. Ale po tych schodach zapitala i dzik. Czy ogólnie tak, to nie jest jeszcze to, co było pod koniec poprzedniego odcinka. Czy tak jak coś jak w tym miejscu. W ogóle niektóre miejsca są takie cholerne lagi. Niby chyba to jest jeszcze wersja beta, więc nie ma się tutaj co denerwować. No ale zobaczcie, po schodach się wchodzi dość ładnie. A mówię, no mój komputer jakiś zajebisty nie jest. Obciążenie to aż 292 tony. Przeładowałem gościa.
Ale ten ręczny jest zajebisty. Ale biegi się same wrzucają, widzicie to? Ciekawe, czy na trójkę wrzucę. Jest, poszła. Czwórka, ale. Kurde, byk. Pierdykam, trochę się musimy teraz przejechać. Bekowo się jedzie takim wielkoludem. O, prr, stój. Dobra, muszę wysiąść stąd. Jak ja się tu odwróciłem, może mi ktoś to wytłumaczyć? Może mi to ktoś wytłumaczy, jak ja tu się tak... Jebło coś. Tu zarazem te kulki latają. To też trzeba, jakby to powiedzieć, zauważyć, ile trzeba się, no, dużo jeszcze nauczyć. I jaki komputer musi być wymagający, żeby to wszystko pociągnąć. No zobaczymy, jak to wszystko wypali. Na razie jedziemy. 299, czy to obciążenie tonowe. Aha. Naszego wozidła Lebera. Tak jak ma być, tak będzie. Będę jechał drogą. Kulturalnie. Czym to się miało być? Ciśnienie Q. I będziemy musieli to robić. Nie wiem, czy to coś daje. Pojedziemy też trochę w środku. No nie mówię, że ja jakoś fatalnym kierowcą jestem bardzo, ale w środku to fajnie. No, nie oszukujmy się, ale zobaczcie, jakie ma, no, jednak kombinacje, to zmiana biegów, kurde, drążek chodzi dość porządnie. Trójka, czwórka. No nie ma to tamto, ale ma to swoje 5 groszy ta gra dodane, bo skrypcik fajny. A to tu. Co ja mam tutaj cofnąć? Trochę mnie laguje i boję się, że tu kamera w ogóle nie da rady. Aż jestem zdziwiony, że tak może mi gra ściągać. Okej, jak to się do góry? Skrzynia w górę. Aha. Na kamyczki wylatujemy. Ja cię kręcę, to jest fajna akcja. Powolutku. Tutaj za dużo nie mam jeszcze, tylko 50 ton. Niech powoli spadnie. Jeszcze to wszystko muszę wysypać chyba, co nie? Tak, pokazuje mi ten licznik, ile ton mam.
Well, with that enthusiasm, I'm sure we'll get along splendidly.
O, widzicie? Z takim zapałem, jakim ja darzę tą grę, nawet przy spadkach FPS-u, gdy mój komputer już po prostu chodzi. O nie, nie włączę wentylatoru, bo tu zdechniecie. Dobra, następna misja. Porządek musi być.
After each workday, the silicone containers must be properly stored.
Po każdym dniu pracy kontenery krzemu muszą zostać odpowiednio zmagazynowane.
We use the mobile crate to move the containers.
Porządek z kontenerem robimy przy użyciu żurawia samobieżnego.
Park the machine in the designated area.
Przyparkuj tę maszynę w przeznaczone miejsce holownika, by dostać się do parku szybciej.
As always, you can use the Thug ZM tow to get to the machine.
Uruchom żurawia, ale oczywiście weźmiemy tą furę i to jest właśnie śmieszne. Tam, no nie chcę się przyznawać, ale cisnąłem na... Ale ręczny zwolniłem, to od razu poszedłem. Tam cisnąłem... Boże, jak stąd wyjechać? Ej, ale serio, jak stąd wyjechać? Tu chyba. Jedyna droga. Tam miałem 33, 32 FPS-y, po prostu śmiech na sali, co nie? A tu na razie jadę, ja mam 130 FPS-ów. Czy w ogóle to jest do zrozumienia, bo ja nie mogę to bardzo tego zrozumieć, ale ciśniemy tylko na pierwszym biegu z Jam FM 33 na godzinę. Bo ja tu chyba nie mam żadnego. Nie. Fajnie, fajnie. Mi się ta gra podoba. Jest taka inna, ma bardzo ciekawe detale niektóre. Nie wszystkie. Na przykład teraz gaz, gdy dotykam. Ręczny. Hamulec. Wszystkie pedały się ruszają. Tu chyba muszę skręcić. O, ty. Ale beka. Koło tira tu ustawię. Muszę ogólnie pamiętać, żeby gasić tę naszą furę, bo bez tego ani rusz. Wejdźmy do tego. Ręczny spuszczony. Jest. No to gonimy. Jak to w ogóle... O kurwico. To jest ta nasza kamera? Ja, to jest dopiero fura. Przesuwam tego, ale inaczej to ja bym się tutaj ciężko miał do złamania. Dobra, jedźmy trochę w środku. Teraz też mamy prostą drogę zarazem, więc... Tylko sobie teraz ustawimy... Aha. A, parkingowy.
Dobra. Prosto, ustaw się, jedź do przodu, jedź, Stefan. Okej, i co teraz?
Get into the operator cabin of the mobile crane and fully spread it.
O! Do pełnego rozłożenia żurawia. No dobra, i co teraz? A, no to pokaż sterowanie może, co? Ale to chyba nie jest w tym. A, ja muszę tu przejść. Pozdro. Się tak patrzę, o co chodzi z tym, że mi tu... To jest inna w ogóle? I ja ci prytyk. No dobra. Włączmy najpierw to. Aha. Aha. Jadę do końca. Trzymam to ten, naduszam jak mogę. O, fuck. Nie no, szacun, szacun, szacun dla Playwaya po prostu za to. Bekowa gra. Ja lubię takie symulatory, w których się coś dzieje. No, nie oszukujmy się, w tej dzieje się dużo. Przecież naprawdę jest bardzo wymagające, już wiem dlatego po co są te podstawki tutaj.
Now you can use the crane to move the 4 containers to their destination.
4 kontenery na ich miejsce docelowe. No dobra. Byk. Muszę przyciść, żeby nie było jakiegoś tu polotu. Ciekawe, że ja mam ten... To starczy aż tak daleko. Rozwiniemy sobie to. Ja cię pierdykam, jaki żuraw. Ty aż nam się przesunął. Żurawo. Wie to co, ja sobie muszę cyknąć foto, bo to mnie rozwala tylko, aha. Niestety.
Jak to wygląda. Po prostu niewiarygodnie to wygląda, ten żuraw. Coś pięknego, dobra. Ja tu muszę, o właśnie. Jeszcze raz R. To tą weźmie najpierw, co nie? Ale je. Chwila. Podłącz. Dobra. A, dawaj ją. Jak się cofają? F. Ale teraz skupienie. Wiecie, bałem się, żeby w te silosy, czy co to jest, tutaj nie pyknąć. Na razie nie będę ją. Chociaż nie muszę ją jeszcze cofnąć. Czy tutaj jakoś, nie wiem, obrót. O, jaka beka, jak się on ładnie obrócił. Co to? To teraz RK. Aha, sam się on położy. Dziękuję. Nie no, gitara. Coś pięknego. Kontenery po prostu mistrzowskie. Jak to widać, po prostu ludzie. Ogólnie byłem zdziwiony, ale tam coś jest, tam jest coś zbugowane prawdopodobnie na tym, albo po prostu ma za dużo detali ta kopaczka cała. Bo... Boże. Wysuń się jeszcze. Ale ładnie jeszcze nawet centralnie bym go zahaczył. Ech, do góry ją. I z powrotem.
Zdążę, zdążę. Na spokojnie, na luzie wręcz zdążę. Teraz tam daleko aż. Pięknie. Jeżeli oczywiście podoba wam się ta gra, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. A może kiedyś coś pomyślę, żeby dla was też załatwić taką gierkę. Przecież ogólnie konkursów nie lubię robić, po tym, że nie mam szczęścia do konkursów, chociaż lubię uszczęśliwiać ludzi, ale gdy po prostu wiecie, jaka jest dola konkursu, co nie? Jeden wygrywa, drugi przegrywa. Gdy ja mam większość, jakby to powiedzieć, niezadowolenia, bo on wygrał, a to jednak ja powinienem wygrać, to mi się trochę zbytnio nie chce się w to bawić. Wiecie, jak to jest. No, samo się zacznie. No, muszę jeszcze bardziej przysunąć. Teraz powinno. O tak. Samo się odczepiać, nawet nie chcę dotykać, bo ono i tak już... No, naprawdę. Ogólnie gra jest bardzo mądrze przemyślana, bo żeby tak ogarnąć, żeby te kontenery poukładać, to naprawdę fajny, fajny pomysł. Więc ja jestem naprawdę nastawiony na tak. Czy radio jakieś tu ciekawe? Aha, radio nie działa. Na dźwigu radio nie działa. Za daleko. Nie w tą stronę, ależ. No. O, jeszcze. O, teraz powiem. Znów, aha, no może nie prawie zahaczyłem, ale już na pewno było wiele lepiej. Do samej góry jedziemy. I lecimy dalej. Kontenerem na miejsce. Fajne, lubię takie gry, naprawdę. Tak samo jak ta Construction Machine Simulator. To wtedy ten budowlaniec cały za 5 zł, co nie? To też było fajne. To ja powiem szczerze wam, że też mi się to podobało. O, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, bo mi się nie zmieści.
Ale tego to ułożę. Ale ślicznie. Tylko w dół podskoczyć. Nie no. To nam się wyrabiać w tej grze. Jeszcze ostatni kontenerek. Prawdopodobnie tak będzie, że skończymy ten kontener i złożymy gościa i będziemy kończyć ten odcinek. Dość szybko uporaliśmy się z tym wszystkim. Naprawdę bardzo mnie to cieszy. Fajna gierka. Ale tego żurawia fajnie tutaj widać. Na pewno trzeba będzie go wysunąć. Ależ trafiłem gościa. No, chycnij go. Hysiaj. Żeby jak najmniej go rzucało na tej linie. I będziemy go składać za niedługo, bo mamy wszystkie cztery kontenery zaraz złożone, odłożone, uporządkowane. Jak zwał, tak zwał. Powiem wam szczerze, tak się rozsiadam w tej grze, bo ona jest taka spokojna, taka kurde w sam raz na rozluźnienie. O, ale nie ten, nie to klikłem, co proszę. To. Na razie jest dobrze. Okej, to będzie git, będzie git. Trochę muszę się cofnąć. I w dół. 6 metrów. To już jest sam raz. Gitara.
Now that is
Takie porządne właśnie lubię. Transport ładunków krzemu powinien odbyć się planowo.
the silicone load.
Next mission. Nawet go nie złożyliśmy. Bu. Chciałem złożyć, zajebista sprawa. Liber.
So, the first transport of silicone ore is on its way to Florida.
Pierwszy transport krzemu jest już w drodze na Florydę.
Ensure the safe delivery of the goods.
Zadbaj o bezpieczne dostarczenie towaru.
We're already halfway there.
Z połowy drogi zatankuj wozidło, by kontynuować transport.
Refuel the haul truck to continue transportation.
Włóż pistolet do tankowania do wozidła. Jaka beka ty. O fuck. Tu chyba muszę?
Open the valve to start the pump. Refueling will stop.
No nie pierdol. To ja mam tu wejść? Jak ja mam tu wejść? A tu. Oj, sorry, nie z tej strony. Mhm.
Chyba tutaj tankowanie.
All right, break's over. Start the haul truck and proceed with ore transportation.
Kontynuuj transport.
Next stop is a motel.
Pojedziemy do motelu na koniec tego odcinka? Ty, a co by było, jakbym ten? Jakbym pojechał z wężem? Ciekawe, jakbym pojechał z wężem, co by się narobiło. Dobra, co ma... O Jezu. Walłem mikrofon, uspokój się. W nocy światła to były na L. Poszli. Szybcy i wściekli. 324 tony w naszym wozidle. Dwójeczka, trójeczka i ogień. O Jezus. Matko, się wystraszyłem, serialnie. Nie wiedziałem, co to jest. Ciśnij, mała, ciśnij. Ciśnij. Fajny ten licznik ton, po prostu jest śmieszny. Tonaż zabójczy, ale pojedźmy sobie spokojnie. Dojedźmy do tego motelu. I w motelu skończymy ten odcinek. Piątka, piątka na korn. Lala. Jakiś tutaj popularny motel, który już jest za 115, 150 metrów był, 115 już jest teraz. To co kurwa.
Damn, we have a situation here.
Motyla noga ma sytuację kryzysową.
The overpass has collapsed under the weight of a truck transporting fresh wood.
Wiadukt zawalił się pod masą ciężarówki przewożącej świeże drewno.
Pull on over and check on the driver's condition.
Zjedź na pobocze i sprawdź stan kierowcy. Ja sprawdzę sprowadzę jakąś pomoc.
I'll call for help.
Boże, zaparkuj w bezpiecznym miejscu. Aha, tam mam zaparkować. Gdzie tutaj jest wiadukt jakiś? Ślepy jestem? Parking. A tu, oluju! Jaki burdel budują za rogiem. Gitara. Czarny scenariusz, ta gra mnie zaskakuje.
Were nothing but a flesh wound. Driver's already been transported to the nearest hospital.
No tylko dobre został już przetransportowany do szpitala.
However, can't allow logs to block the only road in this village.
Nie możemy teraz pozwolić na to, by kłody blokowały jedyną w tej wsi drogę.
I got you a brand new demolition shear for the job.
Załatwię ci urządzenie rozbiórkowe.
Go on.
Beka. Motyla noga. Możemy też tędy zejść. Ohohoho, ohoho, jaki kolos. I powiem wam szczerze, że Z tym kolosem zobaczymy się już w następnym odcinku, jeżeli tylko zostawicie dużo łapek w górę, dużo wyświetleń, dużo komentarzy, no bo wiadukt naprawdę rozpizgał się w trzy dupy. Ja nie chciałbym, żeby tak to brzydko zostało zostawione w tym odcinku, więc zostawcie łapki, żeby był kolejny odcinek. Ja wam dziękuję w tym odcinku, trzymajcie się na razie. Cześć!